Cześć wszystkim, witajcie przyjaciele bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Psiego Patrolu. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie i będziemy musieli uratować małpki z wyspy, gdzie wybuchł wulkan. No i te bezbronne małpeczki musimy przenieść do lasu, żeby tam się cieszyły, radowały i były wesołe. Zaraz pewnie zaczniemy. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie kciuki i właśnie lecimy w podróż. Będziemy zbierać teraz kosteczki. Oby nam się udało. Dobra. No i lecimy, zbierajmy. Musimy zebrać wszystkie bananki, 5 bananów, żeby właśnie te małpki chciały opuścić tę wyspę, bo też one nie mogą chodzić głodne, prawda? Więc musimy nazbierać parę bananków. No i odznakę tu jakąś musimy znaleźć. Oby nam się udało. Dobrze, patrzcie, jak nam dobrze idzie. A jak się nazywa ten piesek, który teraz tutaj próbuje znaleźć te bananki? Dajcie znać w komentarzu, napiszcie, na pewno wiecie. O, mamy pierwszą odznakę. Udało nam się ją zdobyć. Ale jeszcze tego bananka nie zdobyliśmy. Gdzie on może być? Gdzie on się ukrywa, ten bananek? Szukajcie, czy widzicie go gdzieś? Ja go tu nie widzę, niestety. Mamy kolejną odznakę, ale tego bananka to nie widzę. O, coś tam widać, chyba już jest, chyba już dolecimy do niego. Patrzcie, nasz pierwszy bananek i taki trójkąt musimy zrobić. Proszę bardzo, udało się! Pięknie, przybijcie piąteczkę. Piąteczka, udało się bananek nam tutaj zdobyć bananka. Ale to jeszcze nie koniec naszej podróży. Zapewne. Musimy teraz pozbierać kosteczki. Dobrze, zbierajmy kostki. Ale tu jest tych odznaczeń dużo. Strasznie dużo. Ale chyba to koniec naszej podróży. Udało się nam jednego bananka zebrać, no ale to nie koniec. Musimy tych bananków troszkę więcej tutaj zdobyć. O, widzicie, jedna małpka już ma bananek, jest wesoła i szczęśliwa. No ale to nie wszystko, to jeszcze nam 4 małpki zostały. Bo było ich w sumie 5. Musimy uratować te małpki i na pewno nam się uda. Z twoją pomocą się uda, także pomagajmy. Mamy odznaczenie.
Kilka medali dostaliśmy, no i mamy na wulkanicznej wyspie jedno odznaczenie i jeden bananek, więc dobrze, teraz lecimy i musimy zdobyć kolejne bananki, żeby uratować te małpki. Oby nam się udało. O, i startujemy. Już wychodzimy. Patrzcie, piesek leci. Leć, piesku. No i musimy znaleźć kolejnego bananka i dwa medale takie. Tu mamy jeden. To nie koniec. O, z prawej podlecimy. O, tu jest to koło. Tutaj dziwne akrobacje robi ten piesek. O, wow, wow, co to za oznaczenia? O, jest bananek. Mamy bananka. Pięknie, udało się. Dobrze, tu mamy odznaczenie. Ale tych kostek tutaj zbieramy, kosteczki. O, i mamy tutaj kolejny medal, proszę bardzo, nowy, który powinniśmy zebrać. No i zbierzmy wszystko, żeby tu było wszystko dobrze. I te kosteczki tutaj też zbierzemy. O, i kolejne odznaczenie. A tutaj te piruety będzie robił nasz piesek. Fajnie, fajnie to wygląda. Uuu, jak kręci się do góry. Ładnie. Patrzcie, ponad 200 kostek już udało nam się zebrać. To jest bardzo, bardzo ładny wynik. Super, bardzo się cieszę. Tak się udało. O, i kolejną małpkę uratowaliśmy. Mamy już dwie małpki uratowane, ale to jeszcze nie koniec. Dobrze, mamy jeden bananek i dwa medale. Więc nawet dobrze nam poszło. Zobaczcie, dwa medale i jeden bananek i lecimy na kolejną podróż, kolejną wyprawę. Oby nam się tutaj udało. Słuchajcie, mam nadzieję, że uda nam się uratować te małpki. Lecimy.
I do góry. Teraz 3 medale musimy znaleźć i bananka. Oby nam się tu udało. Trzymajcie kciuki, bo tak być musi. I po prawej teraz, z prawej strony. Dobrze. Oj, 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 do góry piesku, do góry. Jest niebezpiecznie, trzeba uważać. O, mamy drugi medal. Drugi medal się udało zdobyć. Proszę, jak ładnie. I tu do góry polecisz. Uuu, piesku. Więc subcio. Tylko musimy jeszcze bananka gdzieś tu znaleźć. Gdzie jest ten bananek, żeby uratować tę małpkę? Tu jest kolejny medal, ale ten medal już zebraliśmy. Dałby się jeszcze jeden. Mamy banan. Subcio. I tu trójkącik. Musimy narysować i narysowaliśmy. Jest dobrze, ale gdzie jest ten kolejny medal? Tego nie wiadomo. Tu, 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 tu. Nie widać tego medaliku. O, jest trzeci medal. Patrzcie, jaki kręciołek. Tu, tu, tu. Tu. Patrzcie, jak ładnie leci ten piesek. Oj, tutaj. Uważać. Ale mamy już trzeci bananek, więc będziemy w stanie uratować kolejną małpkę, trzecią już. Czyli jeszcze dwie małpki będziemy musieli uratować, ale na pewno damy radę. Zaraz zobaczymy zresztą. Także oby się udało. Jedna, druga i trzecia małpka uratowana. Mają trzy bananki, ale zostały jeszcze dwie małpki i oby nam się udało je uratować. No i teraz te odznaki, które tutaj dostajemy. Mamy trzy, jedną kolejną nową odznakę. Jeden bananek, moi kochani. Udało się nam. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.
Hej, cześć! Jeżeli spodobała Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.